Za niedługo Boże Narodzenie. Czas, który kojarzy się nam z kolędowaniem, spotkaniami rodzinnymi, prezentami czy śniegiem. A może część z nas otrzyma kartki z życzeniami świątecznymi? Blisko pół wieku temu pewien profesor również otrzymał taką kartkę. Mm, nie jedną, nawet nie dwie. Ilość otrzymanych przez niego kartek przerosła jego najśmielsze oczekiwania. Hej, z tej strony Kuba. Razem z Dominiką przygotowaliśmy dla Was dzisiejszy odcinek. Z nadzieją, że przez ten podcast nie tylko umilamy, ale też uświadamiamy, mam tę przyjemność opowiedzieć Wam trochę o jednym z ciekawszych narzędzi wpływu społecznego. Jak już może zdążyliście zauważyć, przez pewien eksperyment łączy się ono dość przypadkowo z tematyką świąteczną. Ale do rzeczy. W okresie świątecznym tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku profesor Kunz wysłał do blisko sześciuset nieznanych mu osób kartkę pocztową z życzeniami oraz zdjęciem swoim i swojej rodziny. Po kilku dniach zaczął otrzymywać odpowiedzi. Ostatecznie zgromadził ponad dwieście świątecznych kartek. dwieście kartek od zupełnie obcych mu osób. Zdarzały się odpowiedzi, które liczyły kilka stron, a niektóre osoby wysyłały mu życzenia jeszcze przez kolejne kilka lat. Ale dlaczego o tym mówię? Ponieważ badanie to pokazuje nam, w jaki sposób działa reguła wzajemności. Jest to jedno z najsilniejszych narzędzi wpływu społecznego. Według tej zasady jesteśmy zobowiązani zrewanżować się osobie, która wyświadczyła nam jakieś dobro. Czyli nie tylko oko za oko czy ząb za ząb, ale też za dobro odpłacaj dobrem. Zjawisko to jest na tyle powszechne, że w wielu językach świata zwrot byłbym bardzo zobowiązany stał się synonimem słowa dziękuję. No dobrze, ale pojawia się tutaj kolejne pytanie. Skąd w nas taki obowiązek odwzajemniania? Reguła ta jest w nas wpajana już od dziecka. Kształtuje się razem z naszymi wzorami zachowań czy systemem wartości. Chyba wszyscy byliśmy wychowani tak, by mieć taką świadomość, że w przypadku nieodwzajemnienia jakiejś przysługi moglibyśmy narazić się na wyśmianie lub inne sposoby piętnowania naszej bierności. Silne poczucie przyszłego zobowiązania było nam też ewolucyjnie potrzebne. Jeden człowiek mógł wkładać wysiłek w zaspokajanie potrzeb drugiego człowieka i wiedział, że jego starania zostaną odwzajemnione. Mechanizm ten umożliwiał podział pracy, wymianę dóbr i usług, a także sprzyjał tworzeniu się sieci zależności między ludźmi. Można nawet uznać, że ta reguła stoi u podłoża powstania handlu. Czyli kiedyś mechanizm ten był nam niezaprzeczalnie potrzebny.
Ale jak jest teraz? Reguła wzajemności niesie wiele dobrego, ale może stanowić też spore zagrożenie, szczególnie kiedy ktoś wie, jak stosować ją dla swoich korzyści. Żeby pokazać Wam, jak bardzo oddziałuje na nas reguła wzajemności, posłużę się opisem pewnego eksperymentu. Został on przeprowadzony przez Dennisa Regana. Polegał na tym, że badany miał za zadanie ocenić dzieła sztuki. Tylko że wraz z drugim badanym, który był podstawiony przez eksperymentatora. Um, Ów podstawiony uczestnik oddawał połowie badanych nieproszoną przysługę. W trakcie przerwy w badaniu wręczał im puszkę coli. Pod koniec eksperymentu, czyli po ocenie wszystkich dzieł sztuki, podstawiony uczestnik zwracał się do badanych z prośbą. Mówił, że sprzedaje losy na loterię samochodową i pytał, czy dana osoba nie chciałaby kilku kupić. Pewnie już macie przypuszczenia, jaki był rezultat. Otóż osoby, którym asystent Regana wcześniej wyświadczył nieproszoną przysługę, kupowały dwa razy więcej losów niż te, które nie otrzymały od niego napoju. Eksperyment ten pokazuje, jak poczucie zobowiązania sprawia, że spełniamy niekiedy te prośby, których nie spełnilibyśmy, gdyby nie pojawiło w nas się to poczucie. Dlaczego w przypadku dostawania nieproszonych przysług od innych jesteśmy bardziej skorzy przystawać na ich różne propozycje? Przecież wcale nic od tych osób nie chcieliśmy, więc po co mielibyśmy się im odwdzięczać? Tak jak już wcześniej wspominałem, jesteśmy uczeni takiego funkcjonowania już od najmłodszych lat. Dla każdego z nas odwzajemnianie otrzymanego dobra jest po prostu ważne. Brak możliwości zrewanżowania się nakłada na nas pewnego rodzaju ciężar, pewnego rodzaju presję. Nie chcemy otrzymywać od otoczenia etykiety osoby, która pasożytuje, która wykorzystuje innych, która jest po prostu skąpa. Podświadomie tak bardzo chcemy uniknąć pogorszenia obrazu naszej osoby w oczach innych, że jesteśmy skłonni odwdzięczać się nawet nieproporcjonalnie wielką przysługą. Ta nasza skłonność jest bardzo skutecznie wykorzystywana, na przykład w branży handlowej. Każdy z nas spotkał się przecież z darmowymi próbkami, ale czy one tak do końca są darmowe? Przeważnie konsument otrzymuje od sprzedawcy niedużą ilość produktu w celu przetestowania go. Natomiast gdzieś tam podświadomie traktujemy to jak prezent. Prezent, który zobowiązuje nas do odwdzięczenia się. A w jaki sposób możemy odwdzięczyć się takiemu sprzedawcy? No oczywiście kupując jego produkt.
Innym wariantem reguły wzajemności jest wzajemność ustępstw. Jest ona również dosyć często wykorzystywana. Polega na tym, że zamiast dawania komuś jakiejś przysługi, można mu po prostu ustąpić w jakiejś kwestii. Według ogólnej zasady mamy w tej sytuacji prawo oczekiwać, że ta osoba też nam ustąpi. To może chciałbyś wspomóc nas w przeprowadzanych badaniach? Musiałbyś tylko wypełniać pewien kwestionariusz trzy razy dziennie przez miesiąc. Nie? Um, to może chciałbyś zaobserwować nasz profil na Instagramie? Jesteśmy prawie pewni, że byłbyś bardziej skłonny wykonać naszą drugą prośbę. Po pierwsze jest to mniej wymagające, a po drugie z uwagi na nasze ustępstwo prawdopodobnie odwdzięczysz się nam ustępstwem. Pozostaje nam w sumie jedno pytanie. Jak możemy bronić się przed niechcianym wpływem reguły wzajemności? Przed tymi momentami, w których jest ona wykorzystywana, żeby nas zmanipulować. Najlepszym sposobem jest trafne rozróżnianie rzeczywistych przysług od właśnie manipulacji. Jeśli dostrzeżemy w czyjejś przysłudze próbę wykorzystania nas, będzie nam wtedy łatwiej odmówić i szybciej zniknie w nas to poczucie zobowiązania. Warto pamiętać, że przysługi oferowane nam przez różne firmy to ich działania marketingowe i nie jesteśmy w żaden sposób zobligowani do odwdzięczania się. Z mojej strony to tyle. Mam nadzieję, że udało mi się przybliżyć Wam mechanizm działania reguły wzajemności. Nie wykorzystując już wzajemności ustępstw, serdecznie zapraszam Was na naszego Facebooka i Instagrama. Do usłyszenia w kolejnym odcinku podcastu.